Dzień dobry Państwu, witam w nowym roku i zapraszam do obejrzenia horoskopu na najbliższy tydzień, który rozpocznie się czwartego stycznia, a zakończy się dziesiątego stycznia już dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I zobaczmy, co nam ten um, przyszły tydzień, jaki się okaże, co nam, co nam pokaże, co nam przyniesie, jakie tutaj będą y, sprawy ważne lub może trochę mniej ważne, na co trzeba będzie zwrócić uwagę. Za chwileczkę przejdę do tego y, czytania, do tego horoskopu. Y, Teraz jeszcze chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować za obecność na kanale, za subskrypcje, za komentarze. Bardzo jest mi miło, że Państwo reagujecie i zachęcam też dalej do komentowania, do, do subskrypcji. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie, a tarota o odpowiedź dotyczącą przyszłego tygodnia, czyli od czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jakiego rodzaju wydarzenia, zdarzenia, energie mogą tutaj pojawić się w przyszłym tygodniu. Co w pracy, w finansach, w relacjach, w miłości, w uczuciach, w wydarzeniach. Prosimy tarota o odpowiedź z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Czwarty, dziesiąty styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczmy, co tutaj już traci na znaczeniu, co odchodzi do przeszłości, co przychodzi, co będzie nabierało znaczenia w przyszłym tygodniu, jakie są główne energie na ten przyszły tydzień i na co należy zwrócić uwagę, co jest ważne w tym przyszłym tygodniu.
To, co traci na znaczeniu, to, co odchodzi do przyszłości. To mogą być sprawy związane z sprawami rodzinnymi, z jakimiś sytuacjami dotyczącymi spraw rodzinnych. Mo- może być taka tutaj historia, że jakieś, przynajmniej dla niektórych z Państwa, mogły to być sytuacje związane z jakimiś kłopotami rodzinnymi, czy jakimiś takimi sytuacjami, które początkowo wydawały się bardzo pomyślne, pozytywne, że tutaj mamy dziesiątkę kielichów, czyli taką kartę bardzo dużego zadowolenia ze spraw rodzinnych, zadowolenia ze spotkań rodzinnych. Również karta umiarkowania tutaj mówi o, o takiej harmonii, natomiast siódemka buław wskazuje na potrzebę obrony, obrony swoich racji, ale też spraw takich związanych z rodziną szeroko rozumianą. Może to mieć związek z mijającymi świętami, że może tutaj, nie daj Boże, dochodziło do jakichś tam może nie tyle konfliktów, co no, mogło być czasami jakaś, mogła być czasami jakaś trudniejsza atmosfera lub trzeba było stawić czoła jakimś <clears throat> takim sytuacjom, gdzie trzeba było pogodzić różnego rodzaju tendencje, emocje, bo często też przy okazji spotkań rodzinnych emocje biorą górę. I te, te sprawy takie dotyczące właśnie rodziny i takiego tutaj bronienia swojego stanowiska, czy swoich poglądów, czy też swoich racji, one tutaj tracą na znaczeniu już w tym przyszłym tygodniu. To już nie będzie tak, tak istotne. A co przychodzi? Mamy tutaj sprawy dotyczące uczuć przede wszystkim. I te sprawy dotyczące uczuć to będą też takimi sprawami, które przyszły tydzień może pokazać, ale one nie wszystkie, nie dla wszystkich osób muszą się w przyszłym tygodniu jakby w pełni rozwinąć, czy też rozwiązać, ponieważ z jednej strony mamy tutaj królowę, królową kielichów, która mówi o bardzo dużym potencjale uczuciowym, o bardzo dużym potencjale na pogłębienie relacji uczuciowych w istniejących związkach, albo też na znalezieniu partnerki czy partnera do związku, czy zacieśnienia relacji, która do tej pory była taką, powiedzmy, relacją nie do końca oczywistą. Ale mamy też tutaj kartę Wisielca i też kartę Króla Mieczy, które mówią o tym, że pewnym sprawom trzeba się będzie przyjrzeć uważnie. Możliwe, że tutaj osoby, które liczą na jakieś przyspieszenie dotyczące spraw uczuciowych, czy też może to dotyczyć, powiedzmy, zadeklarowania przez drugą stronę, drugą osobę swoich uczuć, czy też zadeklarowania tego, że ten związek będzie miał ściślejszy charakter, bardziej ścisły, czy, czy też może to, to, to dotyczyć zamieszkania wspólnego. Być może te sprawy takie tutaj w przyszłym tygodniu, one będą, będą się przewijały i w rozmowach, i w, w wydarzeniach, ale mogą nie być tak, mogą nie rozwijać się na tyle szybko, jak Państwo chcielibyście tutaj, żeby to się stało. Tym bardziej, że Król Mieczy też mówi o takim bardzo krytycznym i chłodnym spojrzeniu na, na różnego rodzaju wydarzenia. Być może też osoba wybranki czy, czy wybranka tutaj będzie poddawana przez Państwa takiemu oglądowi na chłodno, czy to jest rzeczywiście ta osoba, czy ta osoba też wobec mnie jest taką właściwą, uczciwą, czy też odpowiednią. Także tutaj takie historie mogą pojawiać się przynajmniej dla niektórych z Państwa w tym nadchodzącym tygodniu. A jakie są ogólne energie? Mamy tutaj dziewiątkę pentakli, szóstkę kielichów i szóstkę mieczy. Więc w zasadzie prawie wszystkie tutaj żywioły są reprezentowane jako te ogólne energie, które będą przychodziły w przyszłym tygodniu. Dziewiątka pentakli mówi o bardzo dużej obfitości, dużym zadowoleniu ze spraw finansowych. Tutaj sprawy finansów i pracy w przyszłym tygodniu nie powinny sprawiać Państwu żadnych trudności czy kłopotów, czy też zmartwień. Dziewiątka jest też taką kartą, która zapowiada kończenie pewnych spraw, kończenie, ale takie pomyślne, nie w znaczeniu zakończenia umowy czy, czy jakiegoś, jakiejś pracy, tylko Zakończenie jakiegoś etapu być może, czy podsumowanie, dokonanie, może to będzie bardziej właściwe, dokonanie jakiegoś podsumowania dotyczącego pracy czy, czy finansów i to podsumowanie będzie, będzie bardzo, no bardzo pomyślne. Będziecie Państwo zadowoleni z tych spraw, które już może minęły, ale one, ta obfitość i to, ten, to bycie na plusie, na bardzo dużym plusie, ono będzie Wam towarzyszyło w, w przeciągu całego przyszłego tygodnia. To może być jakaś dobra wypłata, to może być jakiś, to mogą być jakieś pieniądze, które spłyną, bo jeszcze nie zdążyły z końcem roku, powiedzmy, więc tutaj na pewno to będzie duże zadowolenie. Jeżeli chodzi o też sprawy uczuciowe, oprócz tego, co powiedziałam tutaj wcześniej, co może się pojawić i może być taką, takim motywem przewodnim w przyszłym tygodniu, to dodatkowo tutaj tarot mówi o tym, że mogą się pojawić jakieś sentymenty z przeszłości. Może to być spotkanie osób, które, z którymi wcześniej Państwo mieliście do czynienia i to były osoby takie, które, z którymi powiedzmy sympatyzowaliście, czy też które były Wam bliskie uczuciowo. I to te osoby mogą się tutaj ponownie pojawić w przyszłym tygodniu, albo pojawić, albo może tutaj być też kontakt z ich strony, czy telefoniczny, czy też przy pomocy komunikatorów, które są w dzisiejszych czasach dostępne. Szóstka mieczy z kolei mówi o tym, że podejmiecie Państwo jakieś decyzje, które pozwolą Wam pójść dalej. Jakieś doświadczenia czy jakieś rozmowy, które będą dotyczyły albo spraw uczuciowych, albo spraw dotyczących pracy czy finansów. One, te doświadczenia, zgromadzenie informacji, zgromadzone informacje na ten temat pozwolą Wam podjąć decyzję taką, żeby, jeżeli to były jakieś trudne sprawy, żeby je zostawić i żeby pójść dalej, biorąc pod uwagę te doświadczenia, które Państwo zdobyliście wcześniej. Może to być też taka historia jeszcze, że ktoś Jeżeli chodzi o sprawy materialne czy związane z pracą, może to być tak, że ktoś, jakaś osoba z przeszłości, która wcześniej, z którą na przykład współpracowaliście Państwo, czy też mieliście jakiś kontakt w środowisku pracy, że ta osoba zaproponuje Wam jakąś taką pomyślną, nęcącą, powiedziałabym, ofertę, zaproponuje taką ofertę, która, która jest warta rozważenia i być może to też spowoduje, że przemyślicie to i spróbujecie podjąć się tego, przyjąć tę ofertę i dzięki temu możecie wiele pomyślnych spraw, jeżeli chodzi o finanse, zyskać. Na co trzeba zwrócić uwagę? Tutaj karty wyraźnie wskazują na trudności, które mogą się pojawiać, ale one, te trudności, one nie dotyczą w zasadzie samych wydarzeń. Tarot ostrzega na przyszły tydzień przed braniem na siebie zbyt wiele, wielu obowiązków. Możecie się czuć przeciążeni, możecie się czuć też postawieni trochę pod ścianą i to wcale też nie musi dotyczyć obowiązków związanych z pracą czy życiem takim osobistym, ale być może, znaczy może mieć to oczywiście związek z pracą czy, czy ze sprawami domowymi, ale może też mieć związek właśnie z tymi sprawami uczuciowymi, że zbyt wiele działań czy wiele wydarzeń doprowadzi Was, może doprowadzi Was do takiego momentu, że będziecie bardzo mocno nad tym myśleli. Tutaj jest możliwość taka, że zakłóci to Wasz spokój, również odpoczynek. To mogą być jakieś bezsenne noce, które się pojawi, po, mogą pojawić. I też tutaj mamy kartę dwójki mieczy, która mówi o podjęciu decyzji. To może dotyczyć właśnie zarówno spraw uczuciowych, jak i spraw związanych z finansami, z pracą. I te karty ostrzegają przed tym, żeby nie dać się ponieść takiemu odczuwaniu właśnie, odczuwaniu zarówno przeciążenia, jak i nie dać się ponieść myślom, które są tylko myślami. Często zapominamy o tym, że rzeczywistość, którą my sami kreujemy, często bywa złudna, że to nie jest tak, że wszystkie czarne myśli, które do nas przychodzą, czy też poczucie bezradności z powodu tego, że ja nie wiem, co wybrać, że to ma przełożenie na realny świat.
Tarot tutaj podpowiada, żeby spróbować odsunąć te negatywne myśli, spróbować się zrelaksować, spróbować, nie wiem, pójść na spacer, zrobić coś dobrego dla siebie, odłożyć na bok trochę myślenie o tych decyzjach, które, czy tej decyzji, która ma być podjęta i później ze spokojną głową, z taką głową oczyszczoną właśnie, czy jakąś, jakimś relaksem, czy, czy długim spacerem, czy też przyjemną jakąś rozrywką, żeby dopiero na spokojnie, już bez obciążenia tymi trudnymi myślami, przyjrzeć się temu, co do nas przychodzi i z czym powinniśmy się zmierzyć w przyszłym tygodniu. Zobaczmy, co mówią karty opiekuńcze, jaką radę tutaj karty opiekuńcze dają nam, dadzą nam na przyszły tydzień od czwartego do dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Prosimy o taką kartę radę, kartę opiekuńczą. Karta rada na pierwszy, właściwie to jest drugi tydzień, ale na, na tydzień od czwartego do dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I zobaczmy, jaka tutaj karta rada. Miłość własna. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. Myślę, że to bardzo dobrze wpisuje się też w te karty, które ostrzegają przed braniem za dużo na siebie, przed obciążaniem swojego umysłu i swojego ciała zbyt wielką ilością myśli, obowiązków, energii, które niekoniecznie muszą być Państwa udziałem. Trzeba dbać o siebie w taki zdrowy, nie egoistyczny, ale zdrowy sposób, być swoim najlepszym przyjacielem, zadbać po prostu o siebie. I tego Państwu życzę. Życzę Państwu, żeby ten przyszły tydzień, ten tydzień taki jeszcze z dniem świątecznym w środku tygodnia, żeby minął Państwu dobrze, żeby to, co ewentualnie mogłoby sprawić trudność, żeby ono przeszło szybciutko, a żeby wszystkie dobre energie i pozytywne sprawy przychodziły do Państwa z całą mocą. Serdecznie dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania innych filmów na moim kanale.